10 listopada. Porzuć swoje lęki. Ilekroć lęk mnie ogarnia, w Tobie mam nadzieję. Psalm 56, werset 4. Jedną z odpowiedzi wobec prawdy, że nasz niepokój jest zakorzeniony w niewierze, brzmi tak. Zmagam się z uczuciem niepokoju prawie każdego dnia. I dlatego czuję, że moja wiara w Bożą łaskę jest kompletnie niewystarczająca. Zastanawiam się więc, czy w ogóle mogę mieć pewność, że jestem zbawiony. Oto moja odpowiedź na tę obawę. Załóżmy, że uczestniczysz w wyścigu samochodowym, a twój przeciwnik, który nie chce, abyś ukończył wyścig, obrzuca błotem przednią szybę twojego auta. Fakt, że na chwilę tracisz z oczu swój cel i zaczynasz zbaczać z drogi, nie oznacza, że zrezygnujesz z wyścigu. A już na pewno nie oznacza to, że znajdujesz się na złym torze wyścigowym. W przeciwnym razie twój konkurent, twój przeciwnik nie zawracałby ci w ogóle głowy. Ale to oznacza, że powinieneś włączyć wycieraczki. Gdy ogarnia nas niepokój i zaciemnia naszą wizję Bożej chwały i wspaniałej przyszłości, którą On dla nas zaplanował, nie oznacza to, że jesteśmy niewierni lub że nie uda nam się dostać do nieba. Oznacza to, że nasza wiara jest atakowana. Przy pierwszym uderzeniu niepokoju nasza wiara w Boże obietnice może się zachwiać. Ale to, czy zostaniemy na torze i dotrzemy do mety, zależy od tego, czy dzięki łasce stawimy opór, czy będziemy walczyć z niewiarą lęku, czy włączymy wycieraczki. Psalm 56, werset 4 mówi: Ilekroć lęk mnie ogarnia, w Tobie mam nadzieję. Zauważ, że psalmista nie mówi: nigdy nie zmagam się z lękiem. Lęk uderza i walka się zaczyna. Biblia nie zakłada, że prawdziwi wierzący nie będą doświadczać niepokoju. Zamiast tego Biblia mówi nam, jak mamy walczyć, gdy niepokój zaatakuje. Mówi nam, jak włączyć wycieraczki.